Witam Państwa bardzo serdecznie. Ponad pół roku temu rozpoczęła się akcja osiemnaście volt Experience, w której to Rawiki, czyli Wiktoria i Rafał, otrzymali trochę takich tam narzędzi od Festoola i zabudowę auta bott. Dlatego dzisiaj do nich jadę zadać im jedno bardzo ważne pytanie. Czy nie chcą mi tego wszystkiego oddać? Oczywiście żartuję. Jadę do nich, bo mam do nich kilka pytań, a moje pierwsze pytanie do nich brzmi: czy Festool to narzędzia tylko dla stolarzy?
Nie, nie tylko.
Absolutnie nie.
No jak nie? A Planexem na przykład stolarze, no według mnie sobie na przykład blaty mogą szlifować.
Podłogi cyklinować.
Albo jak przychodzą, tak, albo jak właśnie przychodzą na montaż, coś byłoby nie tak z poziomami, to nie trzeba wcale na nóżkach tego poziomować, tylko można wziąć Renofixa i sobie przejechać beton. Dobra, to było takie po prostu pytanie na rozluźnienie, więc teraz przejdziemy do trochę bardziej poważniejszych pytań. <laughs> Czy udział w akcji osiemnaście volt Experience spowodował jakieś większe zainteresowanie na rynku zleceń, bądź też poza rynkiem zleceń?
Tak. Wchodzą zlecenia, takie zapytania z Instagrama.
Tak?
Mhm.
Tak, to z internetu.
Czyli to działa. A mieliście jakąś taką sytuację, że nie wiem, gdzieś po prostu poza pracą byliście w jakimś miejscu publicznym czy coś i ktoś was rozpoznał?
Tak, ktoś zobaczył rawiki na koszulkach.
Tak, no. Albo w knajpie przychodziliśmy i ktoś mówi, o patrz, to są ci z internetu.
O.
Ale dzi- dziwnie tak usłyszeć o sobie, nie? Coś takiego, idziesz sobie, a to...
Kobiety sława.
A jakie są wasze ogólne odczucia, jeżeli chodzi o pracę z elektronarzędziami Festool? Jeżeli jest coś, co wam się nie podoba, to śmiało mówcie i tak to wytnę.
<laughs> No, na pewno.
No jest to taka wygoda. No na przykład odkurzacz, nie trzeba go podłączać do prądu.
Nie no, Wiktoria, my już wiemy, że o, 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 dla ciebie odkurzacz...
A jak jeszcze jest z tym pilotem, to nie musisz się schylać. I...
My wiemy, że dla ciebie odkurzacz to jest top of the top.
Wiesz co, no są takie, nie musisz kombinować, bo zawsze budowlanka to jest jednak e, praca wymagająca kombinowania cały czas, co, jak zrobić, w szczególności jak jeszcze nie masz pełnej bazy narzędzi, to zawsze trzeba było tak kreatywnie podchodzić do tematu.
Mhm.
To, to, to Festool ma rozwiązanie na większość, no, no nie może nie z płytkami, ale czy z suchą zabudową, czy ze stolarką, to na wszystko masz jakieś rozwiązanie, takie, że ktoś już o tym pomyślał.
Mhm. No, ja na przykład miałem pierwsze wrażenie takie, właśnie jak je wziąłem do ręki i zacząłem nimi pracować, że czuć, że są dopracowane i bardzo co mi się podoba, to że one są wszystkie ciche w porównaniu przynajmniej do wcześniejszych elektronarzędzi, które miałem, no
I wibracji
No.
nie?
nie ma tak, że nie przenosi ci na rękę.
Że no... I też właśnie jak popracowałem chwilę, to sobie zdałem dopiero sprawę z tego, jak hałas w czasie pracy może wpływać na samopoczucie człowieka. Że zawsze się szło na przykład, jak miałem wcześniejszą krętarkę taśmową, ona strasznie kurde wyła. A w Festoolu jest to spoko, że wiesz, sprzęgło dociskasz, zresztą co ci będę mówić, masz, no nie?
No. No tak. Taśmówka to taśmówka. Pamiętam, kiedyś kręciliśmy sufit u Wiktorii siostry, to jeszcze ona przyszła, dziewczyny na dwóch drabinach trzymają witą płytę, ja w zębach wkręty, zakładasz, wkręcasz, nie?
A teraz to tylko pyk, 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 pyk i zrobione.
I zrobione. Właśnie też często są pytania, to gwoździe są? Ty strzelasz gwoździami? No nie, bo to tak szybko idzie, że to jest taki efekt, jakby to nie wkręcało, tylko właśnie wbijało, no nie?
No. Wbijało. Bo to moment.
No. Teraz pytanie do Was jest takie, może najpierw do Wiktorii.
Z jakiego narzędzia jesteś najbardziej zadowolona, o ile takie jest? I czekaj, bo ja chyba wiem, jakie jest, to po cichu powiem to do mikrofonu i sprawdzimy, czy miałem rację.
To na pewno.
Odkurzacz na laku. Dobra.
Odkurzacz.
A jaki?
Ten taki bezprzewodowy, nie pamiętam dokładnie jak się nazywa, z guziczkiem, co można, nie trzeba się schylać, żeby go włączać.
<laughs>
To
Dobrze, tak, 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 tak
Ca-
wygoda taka, że...
właśnie myślałem, no nie?
cały czas, cały czas w pracy, jak potrzebuję, to po prostu mówię, gdzie jest ten akumulatorowy odkurzacz. No, no bo gdzie jest?
W domu.
<laughs> Czyli służy głównie jako domowy, tak?
No, bo...
I to samo pytanie do Ciebie, Rafał, czekaj, bo też mam jednego typa do Ciebie. T K S pięćdziesiąt pięć. No.
Czekaj, muszę się zastanowić, bo...
A zastanów się, no mamy czas, nigdzie nam się nie śpieszy, no. Miła atmosfera, wszystko. Długo będziesz się jeszcze zastanawiał?
Wiesz co, chyba... I, i może się nie spodziewałem tego wcześniej, że aż taką robotę robi, ale chyba Planex.
Ja też właśnie mega sceptycznie do tego podchodziłem, do Planexa, jak go otrzymałem, mówię, dobra, kurde, spróbuję Planexem, no nie? I nagle się okazało, że w trzy godziny wyszlifowałem to, co bym starą robił osiem, no nie? Że niby zwykły ledzik, a jaką robotę robi właśnie w kwestii y, przyspieszenia roboty.
Tak.
Jak się do, dogadujecie w pracy? Jak wygląda podział waszych obowiązków? Jak się dzielicie tym wszystkim?
My się...
Siekiery latają czy nie? <laughs>
<laughs> Nie używamy siekier.
Okej.
A szkoda.
Piła szablasta.
My się uzupełniamy tak na każdym kroku.
Tak?
<laughs> Oj, będzie rozmowa off camera chyba.
<laughs>
<laughs>
Nie, no dobrze się dogadujemy.
A jeżeli na przykład jedziecie na zlecenie, no nie?
I...
Załóżmy, że y, ktoś do Ciebie dzwoni, że jest jakaś robota, to jeździcie razem na to zlecenie wyceniać?
Tak.
I jaki jest odbiór na, o, od razu? Pewnie jak widzą Wiktorię, to pewnie są częściowo zszokowani, co?
To jest tak, że wszyscy myślą, że ja po prostu przyjechałam do towarzystwa i jak potem przychodzi już do tej pracy, czyli, czyli do jakiegoś kucia łazienki czy płytek, i jak widzą mnie ludzie z młotem, to potem mi się przyznają, że myśleli, że ja to tylko tak przyjechałam wtedy tylko zobaczyć, a nie, że pracować.
W szczególności jak na cywilu. No, że była w samochodzie i... i...
Dla towarzystwa tylko, nie?
Czyli jeździ, jedziecie sobie na zlecenie razem, robicie wycenę, a jeżeli chodzi o jakieś takie ciężkie y, prace typowo fizyczne, bo teraz wiem, że masz przepuklinę.
Mhm.
Więc jak to wygląda, ten podział właśnie przy takich ciężkich, ciężkich naprawdę pracach, że na przykład, nie wiem, gruz trzeba wynieść czy coś? Ta?
Mhm, tak.
<laughs> No.
Wiesz co? Nie, Wiki jest bardzo silna i, i za wszystko chce się chwytać, żeby to robić, ale to spowodowało, że jest więcej takich sprzeczek, że nie, ja to niosę, nie, zostaw to, ja to wyniosę.
No, to teraz jest właśnie, że Rafał nie może nosić, to u nas jest, są sprzeczki, kto wynosi. I o to się kłócimy, nie? To ja mówię, nie, no na sto razy sama.
Jedna sytuacja była, że musiałem ją zamknąć na podwórku, bo był gruz i nie chciałem, żeby nosiła. Ją zamknąłem, dałem drabinkę, mówię, siedzisz tutaj, ja to zrobię.
Zakluczył drzwi, nie wpuszczał mnie.
No tak to się łapie, ale ludzie to takie oczy robią, jak wiesz, Wiki bierze klej, normalnie sobie, sobie idzie, nie? Po, po klatce schodowej.
<laughs> Jak nigdy nic.
No staram się odciążyć jak najbardziej Rafała, ale on jest taki uparty, że
Bardzo dobrze.
To dobrze, nie?
To takie sprzeczki coś wychodzą.
Bo ty, Wiktoria, wcześniej nie miałaś jakby do czynienia z, z narzędziami Festoola, tak?
Miałam, jak jeździliśmy do Rafała taty do Niemiec, no.
Też. Ale nie było tak, że po prostu wszystkie narzędzia były Festoola, tylko raczej pojedyncze jakieś
Pracowaliśmy. Nie, jakieś
Nie.
rzeczy, tak?
niektóre tylko, no.
No i to teraz właśnie pytanie, jak z perspektywy właśnie, bo już pół roku użytkujecie Festoola i tak dalej, yy, jakie są właśnie wasze wrażenia odnośnie tych narzędzi?
Bardzo długo wytrzymują na baterii, to zauważyłem, rzadko ładują.
Mhm. I bateria też szybko się ładuje.
Bardzo wygodne, poręczne i ciche, nie?
No, w szczególności jak są, mamy podwójne ładowarki, no to wrzucasz to i zawsze tych, tych baterii jest dużo, ale to ja, ciężko mi sobie przypomnieć, kiedy K H C ładowaliśmy.
Mhm. Czyli co, leży nieużywane.
Nie no, właśnie, właśnie używamy.
<laughs>
I wygoda z tym, że są akumulatorowe, bo nigdzie nie trzeba szukać prądu, gniazdka, potrzebujesz K H C, to bierzesz po prostu i działasz.
No, to, to nam dużo zmieniło, że przeszliśmy teraz już chyba, no praktycznie na wszystkie narzędzia przeszliśmy na akumulatorowe, no to człowiek do dobrego się szybko przyzwyczaja. I, i potem jak masz ciągnąć kabel, to mówi, ja pierniczę, nie?
No. Zawsze można Power Station dokoptować, wtedy podpinać sobie narzędzia też na kabel.
No. To, to.
A czy jest coś, co Was szczególnie urzekło w elektronarzędziach Festoola? Albo jakieś rozwiązania czy coś? Bo ja na przykład powiem od siebie, że mnie urzekło to, że każdy zielony element Festoolu jest ruchomy, służy do
No.
Tak.
czegoś przekładania, ustawiania, tak, dokładnie.
Do jakiejś regulacji.
I też jeszcze jest jedna rzecz, która mnie osobiście urzekła, to jest w sumie gadżet taki bardziej, bo to jest yy, T K S K, tylko w postaci noża do pizzy.
Co ciebie, tak?
No chyba najbardziej to, że są po prostu akumulatorowe. Nie trzeba rozciągać kabla.
I praktycznie każde elektronarzędzie tam jest przygotowane do odsysania e, pyłu.
To tak, no i jest czysto
Że,
No tak, no.
wtedy.
no, w każdym jest jakiś, wiesz, adapter i to po prostu pasuje tam, czy, czy to Vecturo jest, czy K H C, czy Szablasta.
Mhm.
Po prostu w większości,
Nie ma tyle bałaganu we włosach. <laughs>
<laughs>
no, te problemy.
Skąd dowiedzieliście się o tej wspaniałej akcji?
O, o tej akcji dowiedzieliśmy się od Kamila.
Ja też ogólnie właśnie, jak pamiętam, jak w pierwszy razem się spotkaliśmy i właśnie powiedziałeś, że w ogóle z mojego nagrania, tak mówię, kurde, super, no nie? Fajnie, że...
No i co od razu powiedziałeś, to jedna wkrętarka dla mnie.
<laughs> Cii, cii.
Jakbym miał mało.
<laughs> Tak było z T X S-em, przyznaję się bez bicia, ale jednak Rafał nie chce mi jeszcze oddać. Czy według Was warto było wziąć udział w ogóle w tej akcji, no nie?
Tak, warto było.
No.
<laughs>
Yy, już nie chodzi o, pomijając te wszystkie narzędzia, to poznaliśmy masę wspaniałych ludzi, całą ekipę z Festoola i, i to po prostu tych chwil, które z nimi spędziliśmy, to się nie da zapomnieć akurat. To są wspaniali ludzie, naprawdę.
I kup-, kupę wartościowej wiedzy nam przekazali, że to są naprawdę goście i, i, i kobiety, co ciężko ich zagiąć jakimś pytaniem, że potrzebujesz jakieś konkretne, e, zastosowanie czegoś albo jak co zrobić i myślisz, że to jest zwykły sprzedawca elektronarzędzi, a oni jednak mają odpowiedzi na to i możesz spokojnie zadzwonić sobie tam na infolinię, czy do Sławka, czy, czy do Kamila, tam do kogokolwiek.
Mhm.
No i auto.
Kurczę, to nam jednak dużo zmieniło. Gdzie my...
To chyba najbardziej.
Przez ronda można latać.
Można latać, no.
<laughs>
No.
To chyba najbardziej, no.
Tak, bo, bo
Jest tak wygodnie, czysto, wszystko jest poukładane, nie trzeba nic szukać. Tu wiesz, że tu jest to, to, to.
no i mamy niedużego tego busa, a jednak jak teraz, ja się bałem bardzo, że jak będą te zabudowy, te regały i tak dalej, to mówię, nic nie włożymy tam już naszego, co, co wiesz, co nie jest w sustainerach, tylko jakieś takie inne narzędzia, wiadra i to, że to się w ogóle nie pomieści, a jednak wyszło, że te elektronarzędzia, one po prostu urosły w górę, co nigdy nie ustawiało się tak na podłodze.
Mhm. Okej. No tak.
No więc po środku mam nawet więcej miejsca niż miałem dawniej.
Zre- zresztą jak na roadshow, to dobrze było zapakowane wasze auto pomiędzy właśnie tymi regałami.
No.
Kurde, wszystko się elegancko umieściło. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja uciekam w swoją stronę, was tutaj zostawiam na placu boju i z Festoolami i widzimy się wkrótce.
Z Festoolami.
Cześć!
Do zobaczenia.
Siemanko!